Jesteśmy już po trzech kolejkach. Znaczy, tak chciałbym powiedzieć, że jesteśmy po trzech kolejkach, ale niestety sami doskonale wiecie, że mieliśmy w ten weekend w Serie A sytuację totalnie niespotykaną, sytuację, która jeszcze nie wydarzyła się prawdopodobnie nigdy w piłce nożnej i zawsze kojarzona była z tym, że to są po prostu jakieś jaja, że to jest coś niemożliwego. No niestety zespół Napoli pokazuje nam, że niemożliwe w tym wypadku nie istnieje, ale my musimy zająć się flashem kolejki, dokończeniem trzech spotkań z kolejki numer 1 i kolejki numer 3, tyle ile udało się tych spotkań rozegrać. Zanim oczywiście zaczniemy, już było mówione, że skończyliśmy zbiórkę na przewodnik, uzbieraliśmy sporą kwotę, ponad 5000 zł i oczywiście po odliczeniu prowizji, za niedługo już te pieniądze odbieramy i robimy zamówienie na przewodniki, zamówienie na wlepki. Będziemy Was o wszystkim informować na naszych social media i w ogóle wszyscy musicie dać w komentarzach znać, czy taka forma w tym momencie, tak jak to studio wygląda teraz, Wam się podoba. I nie przedłużając, możemy chyba zaczynać flash kolejki. W środku tygodnia mieliśmy spotkanie Benevento z Interem, które rozpoczęło nam nadrabianie pierwszej kolejki. No i generalnie mecz można było już wyłączać po pierwszej kolejce. No bo Inter się bawił. Generalnie Kamil Glik i Luca Caldirola w obronie Benevento mieli dosyć duże problemy, żeby cokolwiek więcej ugrać. Bawił się Lukaku, bawił się Gagliardini. Jeżeli bramkę zdobywa Roberto Gagliardini, to wiedz, że coś jest tu nie halo, że coś się dziwnego zaczęło dziać. Co prawda Benevento w tym meczu wtoczyło dwie bramki po karygodnych błędach obrony Interu, bo gole zdobywał Gianluca Caprari. Natomiast wydaje mi się, że gdyby Inter nie miał aż tak wysokiego prowadzenia, to by aż takich błędów nie popełniał, chociaż z drugiej strony mecz z Lazio wyprowadziłby niektórych z błędu, ale tak czy inaczej Beniaminek na pierwszym spotkaniu u siebie po prostu przegrał, przerżnął sromotnie. Nieważne, czy tam w obronie był Kamil Glik, czy Barba, czy Caldirola, czy wchodzący w pierwszej połowie właśnie za Barbę Letizia. No każdy z nich był kręcony przez ofensywę Interu, która, jak się okazuje, kiedy pojawia się Achraf Hakimi, jest jeszcze mocniejsza. Naprawdę to co ma Antonio Conte w tym momencie, to jest niesamowita maszyna. I zobaczymy, czy będzie potrafił ją wykorzystać, czy to będzie miało jeszcze jako tako ręce i nogi, bo mecz z Lazio, o którym będzie dużo później, niektóre z tych wad obnażył. W tym samym czasie odbywał się mecz Udinese ze Spezią. Ja włączyłem go w drugiej połowie, kiedy w meczu Interu było już wszystko rozstrzygnięte i było wiadomo, że Inter raczej sobie poradzi z drużyną z południa Włoch. Natomiast przybysze z La Spezii przybyli do Udinese i sprawili nie lada niespodziankę. Na początku zaczęło się w ogóle od bombardowania bramki klubu ze Stadio Friuli, ale najpierw VAR zabrał bramkę Matteo Ricciemu.
Później niezawodny Gałabinow zdobywa bramkę na 1-0, no i Spezia jedzie po pierwszej połowie prowadząc Udinese. I w drugiej połowie w zasadzie było to tak, że Spezia chciała naprawdę bronić tego wyniku. Trener Italiano postanowił, że piłkarze muszą się jak najbardziej wycofać. I atakowało Udinese i prób było wiele. Po drodze musiał dojść do zmiany w bramce, musiał zejść Jeroen Zoet i wszedł Rafael, który jest najbardziej kojarzony z flopami w czasach Hellasu Verona. On, proszę bardzo, czyste konto zachował. I jeszcze Udinese w ogóle grało w przewadze i dalej nie zdobyło bramki w tym sezonie Serie A. A skończyło się jeszcze na tym, że wychodzący sam na sam Gałabinow po prostu wyjaśnia obronę Udinese, która poszła całą naprzód. Zostawili Gałabinowa, on pokonał Juana Musso i tym sposobem Spezia zdobyła swoje pierwsze 3 punkty w Serie A. <laughs> Zrobili to w miarę szybko. No ale potem będzie o meczu z Milanem, ale wiadomo, że to była różnica klas zespołów. Tak czy inaczej Udinese zgłasza akces, że oni będą walczyli o utrzymanie w tym roku. No, nie to, żebym jakoś złorzeczył, żebym był jakiś niehalo względem drużyny Udinese, ale jak wiecie doskonale, że czekamy na spadek tego zespołu, na który po prostu patrzeć się nie da. Spotkanie numer 3, czyli kolejna kanonada Atalanty. Tak jak ograli 4-2 Torino, tak nie pozostawili złudzeń w meczu z Lazio, mecz był w ogóle awizowany jako spotkanie, w którym miało się dziać dużo dobrego, miało być dużo walki z obydwu stron. No i generalnie mieliśmy taki flashback z zeszłego sezonu, kiedy Atalanta schodziła z Olimpico z przewagą 3-0. Nagle Lazio zdobywa bramkę na 1-3 i już wszyscy myśleli, że Lazio robi comeback, że odgryzie się Atalantę też za mecz po lockdownie. Wtedy co grali na Joey Stadium i Lazio wypuściło wygrany mecz. No tak się niestety nie stało, ale od samego początku było widać, że Atalanta napiera. Atalanta robiła wszystko, żeby Lazio upokorzyć, bo te mecze widać było, że to jest walka podobnych myśli trenerskich z jednej strony, a z drugiej strony no, piłkarze bardzo serio podeszli do tego spotkania. Fatalne zawody Adama Marusicia, które zawaliły bramkę na 1-0, zawalił bramkę na 2-0, kiedy to Robin Gosens i Hans Hateboer pokonywali Tomasa Strakoszę. Później jeszcze dwie bramki zdobył Alejandro Gomez, który już jest w tym momencie najlepszym strzelcem zagranicznym w historii Atalanty. No i jeżeli on odrzuca oferty z Kataru, z Arabii Saudyjskiej, no to prawdopodobnym jest, że będzie atakował rekord Cristiano Doniego. On chyba tam zdobył 112 bramek w barwach Ladei, <clears throat> więc może być naprawdę bardzo ciekawie. Ale tak wracając już do jakiejś takiej czegoś normalnego. Atalanta zdobywa 4 bramki na Lazio, no i potwierdza, że Lazio będzie miało bardzo ciężki sezon, bo jak sobie popatrzę na nazwiska, które wchodziły Z ławki rezerwowych na Andersona, ale nie Felipe. Akpa Akpro prosto z Salernitany. Escalante. Tutaj chciałbym powiedzieć Bastos, ale Bastos doznał kontuzji w meczu z Interem, więc może być naprawdę bardzo różnie. Podobnie zresztą kontuzjowany jest Stefan Radu. No i może być naprawdę bardzo nieciekawie. Lazio, które rozegrało fantastyczny zeszły sezon, po prostu ma małe szanse, żeby rozegrać drugi taki sam. Spotkanie piątkowe, czyli Sampdoria w końcu wygrywa mecz i z jednej strony chciałbym powiedzieć, że może jednak do czegoś się nadają, ale z drugiej strony jak sobie pomyślę, że przegrali z Benevento i no z Juve wiadomo, to im w ogóle się nawet nie bronili, nie atakowali, nie wyglądało to w żaden normalny sposób. Tak z Fiorentiną wygrali. Fiorentina w ogóle jest przypadkiem zespołu, który jest dziwny, ponieważ kadrowo oni naprawdę nie odstają. Mecz z Interem można traktować jako przypadek, ale no, porażka z Sampdorią to już lekka kompromitacja. Biorąc pod uwagę fakt, że przez większość meczu Fiorentina wszystko kontrolowała, wszystko wyglądało w porządku w zespole Beppe Iachiniego, ale brakowało bramek. Oczywiście zdarzały się fatalne, karygodne błędy w obronie. Konsekwencją tych błędów był rzut karny, który wykorzystał w pierwszej połowie Fabio Quagliarella, ale nawet patrząc przez przebieg meczu wszyscy myśleli, że Fiorentina ten mecz po prostu wygra, że oni odrobią straty i będzie to jakoś dobrze wyglądało. No niestety tak się nie stało. Mimo tego, że dobry impuls dał Duszan Vlahović, który po prostu musiał zdobyć bramkę i biorąc pod uwagę fakt, że z Interem zmarnował naprawdę bardzo dogodną sytuację, to teraz jako tako się zrehabilitował, chociaż jeżeli na sali jest ktoś, kto wierzy w talent Duszana Vlahovicia i chce mnie przekonać, to komentarze zapraszam tam na dół i przekonajcie mnie, że Duszan Vlahović to jest super piłkarz. Ja na razie czegoś takiego nie widzę. Ale ostatecznie to Sampdoria w końcówce zaczęła walczyć, zaczęli próbować wyciągnąć ten mecz najlepiej jak się dało. No i bramkę zdobywa przybyły z Hellasu Verona Valerio Verre. I w zasadzie Sampdoria no dosyć niespodziewanie pożarła kupony wielu osobom i w tym momencie zdobywają swoje pierwsze 3 punkty. A Fiorentina musi się zastanowić, jak będzie wyglądał ten sezon, bo jeżeli doniesienia o Federico Chiesie się potwierdzą, jeżeli dzisiaj faktycznie dojdzie do podpisania kontraktu, chociaż widocznie wszystko wyglądało na to, że jest gotowe, ponieważ Federico Chiesa wyszedł jako kapitan Fiorentiny, ale ultrasi z Curva Fiesole postanowili, że Chiesa nie będzie nosił opaski upamiętniającej Dawida Astoriego, tylko ma nosić zwykłą, najprostszą w świecie opaskę zunifikowaną dla klubów Serie A. Prawdopodobnie nie będzie takich zamieszek we Florencji jak w przypadku Roberto Baggio, że miasto było zamknięte, rzucali kamieniami w W pałac burmistrza, nie wiem jak to się nazywa we Włoszech, ale generalnie będzie wesoło, jeżeli Chiesa opuści Florencję na rzecz Juve, to będzie w ogóle ciekawy ruch. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat, bo ja osobiście do tego ruchu nie jestem przekonany, ale wiecie, że ja nie jestem jakimś turbofanem Federico Chiesy. Tak czy inaczej, Sampdoria wygrywa, Chiesa żegna się z Florencją w dosyć dziwnych okolicznościach i czekamy na potwierdzenie transferu. Ta dwójka panów w tle, czyli Francesco Caputo i Manuel Locatelli. Będę musiał się chyba wyposażyć w jakiś dużo większy ekran, bo tutaj pewnie dużo nie będzie widać. Dajcie znać, jak to w ogóle, jak się na to zapatrujecie. Generalnie Sassuolo nie zagrało dobrej pierwszej połowy z Crotone. Śmiem nawet twierdzić, że Crotone wyglądało w pewnych fazach meczu lepiej i nie wyglądało to tak, że idzie wrzutka z wahadła na Simiego i Simi będzie kombinował. Natomiast Sassuolo na pierwszą połowę wyszło jakieś takie niemrawe. Wiadomo, bramkę zdobył Domenico Berardi. Straszny farfocel w ogóle to był, ponieważ zamiast uderzyć mocno, uderzył słabo. Piłka w ogóle się gdzieś dziwnie przetoczyła, prawdopodobnie był tam rykoszet, ale dobrze, ale było 1-0 i Sassuolo wyszło na prowadzenie. Schody się zaczęły, kiedy Crotone dostało rzut karny, który na bramkę zamienił Simi. No i to wystarczyło, żeby Sassuolo zostało potężnie podrażnione. Najpierw Francesco Caputo zdobywa bramkę z rzutu karnego. Tego gola mu nie zabierają, nie ma szans, żeby zabrali Caputo karnego. Później w 85. minucie dwa razy położył Alexa Cordaza. Przelobował go. Caputo zdobywa dwie bramki, czyli wiadomo, gest musi być. No i w doliczonym czasie gry już po dośrodkowaniu z rzutu rożnego było zamieszanie. Bramkę zdobywa drugi pan na zdjęciu, czyli Manuel Locatelli. Jeden z najlepszych piłkarzy Sassuolo post-lockdownu i w ogóle mam wrażenie, że to jest jeden z najbardziej niedocenianych pomocników we Włoszech. Biorąc pod uwagę fakt, że pierwszy sezon w Sassuolo miał, no nie był aż tak dobry, w tym momencie naprawdę pokazuje potencjał, który wieszczono mu jeszcze za czasów, kiedy grał on w AC Milan. No zobaczymy, jak kariera młodego Włocha się potoczy, czy to jest taki wystrzał, czy to jest piłkarz na Sassuolo, czy może już jest gotowy na większe kluby. Ja cały czas Was zachęcam do dyskusji w komentarzach, żebyśmy rozkręcali tą naszą społeczność, bo no jestem też ciekaw, co Wy na te tematy, o których razem z Olkiem rozmawiam, co Wy na ten temat sądzicie, bo to jest w sumie dla nas mega ważne. Dobra, mamy mecz Udinese AS Roma, czyli w tym momencie Udinese, które już zostało zroastowane za to, że nie dali sobie rady przeciwko Spezii. Gościli Romę i było wiadomo z góry, że raczej ten mecz skazuje ich na pożarcie, ponieważ Udinese w tym momencie jest zespołem fatalnym, już o tym powiedziałem. Przyjechała Roma, mieliśmy w ogóle długą przerwę, bo nie odbył się mecz Genoa i Torino z powodu przypadków wiadomo czego.
Tak czy inaczej Roma ten mecz mogła spokojnie wygrać z 3, może 4-0, gdyby tylko Edin Dzeko i skuteczność szły razem w parze. Dzeko pokazał w meczu z Juve, że jest troszeczkę rozregulowany celownik. W meczu z Udinese to również potwierdził i naprawdę forma Bośniaka w tym momencie jest daleka od idealnej. W składzie Romy mają szczęście, że jest Pedro, że jest Henrik Mkhitaryan, no i właśnie ten pierwszy w 55 minucie ustawił wynik meczu na 1-0. Roma zdobyła prowadzenie, nie oddała go do końca meczu, bo Udinese po prostu było mizerne, było bezjajeczne, bezzębne i jest jedynym zespołem w Serie A, który nie zdobył jeszcze bramki w obecnych rozgrywkach. Nieważne, czy w ataku jest Lasagna, nieważne, czy jest Okaka. Oni coś tam próbowali, oni mieli jakieś pomysły, ale brakowało albo dokładności, albo defensywa Romy stała na jakimś konkretniejszym poziomie. Dobry mecz rozegrał Ibanez, który jest pośród kibiców Giallorossich bardzo mocno krytykowany za to, że bywa elektryczny, że to jeszcze nie jest jakiś taki określony wysoki poziom, ale naprawdę Ibanez według ekspertów man of the match, no nie licząc oczywiście zdobywcy bramki Pedro. Roma zdobywa pierwsze 3 punkty w tym sezonie, mają teraz tych punktów 4, no i muszą rozpocząć nadganianie reszty stawki, bo troszeczkę im, znaczy no, większość po prostu im konkurencji uciekła na jakąś określoną liczbę punktów, a Roma chce w tym sezonie no, mieć przynajmniej tą pewną Ligę Europy, bo wiadomo, sezon przebudowy. Wiadomym było, że niedziela musi się rozpocząć dobrym meczem. Jeżeli naprzeciw siebie stają Atalanta oraz Cagliari, to będzie gwarancja dobrego widowiska, ale to, że Cagliari przyjmie 5 bramek, to no dobra, no grali z Atalantą, mogliśmy się tego spodziewać, ale łatwość, z jaką wchodzili piłkarze La Dei w pole karne Cagliari, była w pewien sposób przerażająca. Najpierw bramka Luisa Muriela, później Alejandro Gomez, fantastyczny gol rogalem z 16 metra. To jest taki sam Papu Gomez, tak jak na początku swojej przygody z Atalantą Gasperiniego, kiedy strzelał dokładnie takie same bramki i mógł tańczyć przy narożniku. Później autostradę miał Mario Pasalic po tym, jak Robin Gosens fantastycznie pomknął lewym skrzydłem. 3-1. Po drodze, zapomniałem, debiut Diego Godina w Cagliari i zdobył w nim bramkę na 1-1, czy tylko podrażnił drużynę La Dei. Połówka skończyła się golem Duvana Zapaty, no i wychodzą na 4-1 i w zasadzie Cagliari nie ma pomysłu, żeby to jakoś skleić. Co prawda gola zdobył João Pedro na początku drugiej połowy, chociaż swoją drogą Di Francesco powinien zrozumieć, że Pedro nie nadaje się do grania na skrzydle, tylko on musi grać bliżej środka boiska, bo widać po prostu, że Brazylijczyk się na tej pozycji męczy.
Dalej fantastyczny gol na 5-2 Lammersa, który dostał piłkę w polu karnym, podryblował, poczarował z obroną Cagliari i zdobył gola, czyli potwierdza to, że on do bycia tym rezerwowym napastnikiem się nadaje i zarówno Zapata, jak i Gomez, jak i Muriel, czy jak wróci Josip Ilicic, będą mieli backup w tym dosyć trudnym sezonie. Atalanta rozgrywa swój pierwszy mecz w sezonie, znaczy pierwszy mecz. Pierwszy mecz tłumaczy Wam Olek. Pierwsze trzy spotkania zdobywają 13 bramek na poziomie Serie A. Fakt faktem tracą 5, ale no, kto by na to patrzył, Atalanta daje nam podstawy ku temu, żeby twierdzić, że to będzie kolejny fantastyczny sezon. Ja się nie mogę doczekać meczu Atalanty w Lidze Mistrzów z Liverpoolem, bo to może być naprawdę pokaz fantastycznego futbolu. Ciekawym jest to, że mecze Lazio z Interem, które są określane meczami przyjaźni ze względu na dobre relacje zarówno kibiców z Curva Nord w Rzymie, jak i Curva Nord w Mediolanie, a piłkarze wejdą w spotkanie w bardzo taki bojowy sposób, ponieważ w ostatnich latach mecze Lazio z Interem są meczami na podwyższonym ryzyku, bo zawsze są meczami o coś. A w tym momencie było to spotkanie, które miało pokazać, że Inter chce zgłosić akces do tego, że są zespołem w 100% poważnych, że tak, to już ten sezon, że oni wyrywają Juventusowi mistrzostwo z rąk. No i skończyło się w sumie na tym, że Inter zremisował 1-1. W drugiej połowie był to zespół fatalny, ale idąc od samego początku, musimy zganić Tomasa Strakoszę, czyli wraca ulubiony element zabawy we flesze czy w podcasty. Tomas Strakosza bardzo źle się zachował przy bramce Lautaro Martineza, ponieważ strzał leciał niemalże w niego. Miał tą piłkę na ręce, ale jak to wiadomo, Strakosza no, nie radzi sobie z najprostszymi piłkami, no, czasem tak niestety bywa. Lazio zalicza problemy w obronie, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, kontuzja Radu, kontuzja Bastosa. Nie wiadomo, jak Francesco Acerbi będzie chciał w tym momencie pilnować defensywy Lazio, która no, nie jest tak szczelna jak w zeszłym sezonie. I sam Acerbi też nie jest w takiej genialnej formie. Debiut w Lazio zaliczył Mohamed Fares, no i musimy też przejść do bramki Siergieja Milinković-Savicia. 1-1, fantastycznie się Serb złożył. Widać, że Ivan Perisic na lewym wahadle to nie jest najlepszy pomysł Antonio Conte i Chorwat po prostu będzie się na tej pozycji w Interze męczył. Tak czy inaczej doszło później do dwóch kuriozalnych sytuacji. Na początek prowokacja Arturo Vidala, który ruszył Ciro Immobile, a Włoch postanowił Chilijczykowi wypłacić plaskacza i skończyło się czerwoną kartką dla Immobile, który nie zagra już w następnej kolejce, a tutaj Lazio czeka mecz z Sampdorią, czyli jak na razie spoko, bo gdyby to był grubszy mecz, no to Immobile by naprawdę osłabił swój zespół.
A później pod koniec meczu Patrick Gabarron zwlekał z wyrzuceniem piłki z autu. Dostał za to żółtą kartkę, ale wcześniej Stefano Sensi uderzył go w brodę, tak wiecie, musnął go, ale wiadomo, przepisy definiują to, że piłkarz nie może dłonią dotknąć twarzy przeciwnika, dzięki czemu Sensi dostał czerwoną kartkę, no i mecz w zasadzie, który zapowiadał się nieźle, był bardzo średni i został okraszony dwiema czerwonymi kartkami, gdzie nie wyglądało to w ogóle dobrze. Inter pierwszy raz w tym sezonie gubi punkty, Lazio można powiedzieć, że ratuje remis, a Antonio Conte swoimi zmianami przegrywa Interowi spotkanie. Bo jeżeli zdejmuje Lautaro Martineza, który miał siłę, żeby atakować i wyratować stan tego meczu, jeżeli on wpuszcza Ashleya Younga, jeżeli wpuścił Danilo D'Ambrosio, kiedy trzeba gonić wynik, to słuchajcie, coś tu jest nie w porządku. No i Antonio Conte moim zdaniem ponosi odpowiedzialność za remis Lazio z Interem w tym spotkaniu. Równolegle rozgrywany był mecz Parmy z Hellasem Verona, który został rozstrzygnięty już na samym początku, ponieważ bramkę zdobył Jasmin Kurtić i Parma generalnie rozegrała dosyć solidne spotkanie. Tutaj będę się akurat posiłkował tym, że był po prostu obszerny skrót spotkania, który udało mi się dorwać. Generalnie widać, że w Parmie będą potrzebne jakieś wzmocnienia. W ogóle sytuacja z tego meczu mnie jedna rozłożyła, ponieważ Matteo Darmian był dopiero co na testach medycznych w Interze Mediolan, ponieważ ma niedługo przejść do Interu, a i tak zdążył rozegrać mecz w drużynie Parmy, która zdobywa swoje pierwsze 3 punkty w erze Fabio Liveraniego, do którego ja jako trenera Parmy totalnie nie jestem przekonany po tym, co widziałem w meczu z Bolonią czy w meczu z Napoli. No, ale na razie zdobywa pierwszego gola, Parma czeka na wzmocnienia, zobaczymy, jak nowi zawodnicy Parmy wdrożą się do zespołu z Reggio Emilii, bo w tym momencie wygląda to dosyć średnio, jeżeli mówimy rzecz jasna o drużynie, która walczy o utrzymanie, która musi przebudować swoją kadrę. Wygrywa ważny mecz z Hellasem Verona, z takie mecze oni po prostu muszą wygrywać, ponieważ te kadry są w tym momencie na bardzo podobnym poziomie. A co do Hellasu Verona, to doszła wczoraj informacja ze Sky, że Nikola Kalinic zostanie nowym piłkarzem Hellasu Verona, czyli Ivan Juric będzie musiał w tym momencie ożywiać drewno, ale zobaczymy, czy będzie dostawał szansę, bo wiadomo, że w hierarchii wyżej jest Samuel Di Carmine, czy grający 90 minut w meczu z Parmą Andrea Favilli. A co do samego meczu, Parma wygrała 1-0 i tutaj nie ma co w ogóle więcej gadać.
Spotkanie Benevento z Bolonią jest przedłużeniem serii Bolonii, ponieważ wyobraźcie sobie, że Bolonia rozegrała już 36 spotkań. Ja w ogóle tego nie notowałem przez długi czas, ale to jest 36 spotkań bez czystego konta w lidze włoskiej. I jest to rekord niechlubny, tam chyba jest 40, są 42 spotkania w Francji w latach 60. zrobiło Bordeaux. Bolonia nieubłaganie zbliża się do tego rekordu, no i generalnie rzecz biorąc jest grubo, bo no tyle spotkań bez czystego konta Łukasz Skorupski musi mieć, musi mu to siąść na psychę w pewnym momencie. Ale umówmy się, że polski bramkarz w ostatnim sezonie i czy to przed lockdownem, czy po lockdownie naprawdę obniżył loty i to nie jest tak, że to jest wina kolegów, tak jak on to zawsze chce pokazać, zawsze krzyczy, że to wy, to nie ja. Czasem małe racje, czasem zdarzają mu się naprawdę straszne babole, ale w spotkaniu z Benevento po prostu przy golu Lapaduli nie miał szans, ponieważ akurat obrońcy zgubili krycie. Benevento wygrało spotkanie na własnym obiekcie. Ogólnie z tego, co wywnioskowałem z obszernego skrótu, bo no, chciałbym obejrzeć 3 mecze na raz, ale po prostu się nie da. Drużyna ze Stadio Ciro Vigorito po raz kolejny daje argumenty, że oni są tym Beniaminkiem, który będzie chciał się utrzymać, który ma faktycznie papiery na to, że utrzymanie jest realne. Natomiast odnośnie całej reszty, no to wychodzi na to, że na takich przeciwnikach jak Bolonia oni będą w stanie punktować. No i trzeba będzie się zastanowić, co zrobić z obroną w spotkaniach z wyżej notowanymi przeciwnikami. Tak czy inaczej, Benevento ma w tym momencie 6 punktów w tabeli, naprawdę nieźle wchodzi w sezon Serie A i normalnie Milan powinien się już obawiać tej 15. kolejki, ponieważ, co jest ciekawe, w poprzednim sezonie Benevento spotkali się z Milanem też w 15. serii gier. Teraz też będzie taka sama sytuacja, więc może demony wrócą, ale no, ja osobiście liczę, że Milan nie będzie aż tak dziadował w spotkaniu z drużyną z Ciro Vigorito. Ale ogółem rzecz biorąc, jeżeli chodzi o Milan, no to słuchajcie, Milan jest liderem w tym momencie do spółki z Atalantą. 7 goli zdobytych, 0 goli straconych. Jako jedyna drużyna w Serie A zachowała czyste konto we wszystkich spotkaniach. No słuchajcie, jestem w szoku. Ale mecz ze Spezią, mecz z Crotone, mecz z Bolonią, no przeciwnicy nie byli najwyżej notowani. Mówiąc o samym meczu ze Spezią, to jesteśmy oczywiście po tych rzutach karnych, które, no słuchajcie, ja powiem wam tak, gdybym miał ciśnieniomierz obok siebie podczas oglądania rzutów karnych, to musiałbym, no prawdopodobnie zamknąłbym skalę tego ciśnieniomierza, bo no, wyżej by się nie dało, takie były emocje przy tych rzutach karnych. Milan na szczęście sobie poradził, ale no słuchajcie, tyle co się strachu najedliśmy, to nasze.
I jaki jest punkt wspólny tych dwóch spotkań? Tragiczny Rafael Leao. No, w meczu z Rio Ave wywracał się o własne nogi. W pierwszej połowie meczu ze Spezią Rafael Leao irytował wszystkich i każdy się domagał jego zejścia. No i dobrze, że to Stefano Pioli jest trenerem, a nie kibic sprzed telewizora, ponieważ Leao w drugiej połowie zdobywa dwie bramki, no i generalnie robi gest, że dzwoni do rodziców, że zdobywa bramkę, wszystko super. Natomiast ja mam cały czas z tyłu głowy coś takiego, że naprawdę on dużo nie wniósł do samej gry, po prostu dwa razy udało mu się dobrze dostawić nogę. I każdy jego kontakt z piłką był bardzo elektryczny, bardzo się martwiłem, kiedy on dotykał piłkę, bo z jednej strony to jest piłkarz, którego bardzo przyjemnie się ogląda z taką elegancją, kiedy tą piłkę prowadzi. Gorzej jak przychodzi już do pola karnego i podjąć decyzję. No to bywa z tym bardzo różnie. Ale no myślałem, że będę Portugalczyka krytykował w tym flashu, ale z drugiej strony zdobył dwie bramki i nie mogę go skrytykować. O, mogę pochwalić Theo Hernandeza za to, że fantastycznie odebrał piłkę na 30 metrze, pognał lewym skrzydłem i pokonał Rafaela. No, rozegrał niezły mecz Theo Hernandez. Ogólnie w Milanie, tak jakby popatrzeć, na razie Sandro Tonali się wdraża, na razie nie rozgrywa wybitnych spotkań, bo musi się pokazać, że no, musi zobaczyć, z czym to się mniej więcej je. Dużo pewniejsi są Franck Kessie z Ismaelem Bennacerem, którzy kiedy pojawili się na boisku w miejsce Tonalego i Rade Krunicia, który, chociaż ten drugi to ja w ogóle nie wiem, co on dalej w Milanie robi, ale to nie mój ten. Znaczy z jednej strony mój biznes, ale to Freiburg się nie zdecydował, no i Rade Krunić został w Milanie. Generalnie no, styl w pierwszej połowie nie powalał. W drugiej połowie Milan wyglądał dużo lepiej. Wyglądało to naprawdę fajnie. Wyglądało to też tak, jakby oni wyczekiwali na to, że Spezia naprawdę będzie bez sił i udało się po prostu ten wynik wywieźć. Milan razem z Atalantą jest liderem. Ja również chciałbym Wam poopowiadać o meczu Juventusu z Napoli. Już tak mówiąc bez cięcia na sam koniec, ale sami doskonale widzieliście, jaki wczoraj odbył się na Allianz Stadium cyrk. Jak to po prostu żenująco wyglądało. Piłkarze Juve nawet nie wyszli z szatni. Piłkarze Napoli siedzieli w domach. W ogóle poszedł jakiś fake koło godziny 18, że... Nie, 17:30 chyba poszedł fake, że wyleciał jakiś samolot z Napoli, jakiś Boeing w nieokreślonym miejscu i się mówiło, że a może to jednak jadą na mecz. Niektórzy się łudzili, że zaraz, zaraz oni się pojawią, przyjadą na białych koniach, że to jest taka mistyfikacja, no niestety tak się nie wydarzyło. I czekam na decyzję, czy to będzie walkover, czy mecz zostanie przesunięty, bo ten mecz zaczyna się dopiero teraz. Rozpoczną się prawdziwe jaja związane z Ligą Włoską. Ci, co obserwują to, nawet oni są w szoku, że coś takiego miało miejsce w tym spotkaniu. A ja się będę powoli z Wami żegnał. Typerki dziś w tym odcinku nie będzie, bo spotkania odbędą się za 2 tygodnie po przerwie na reprezentację. No, swoją drogą Polacy zagrają z Włochami w niedzielę, więc trzeba będzie obserwować, jak tam sobie nasi poradzą.
A ja się będę z Wami żegnał i czekajcie na informacje odnośnie przewodników, ci co je zakupili, ci co nie zakupili, no to czekajcie na najbliższy materiał, ponieważ z Olkiem planujemy podsumować jakieś takie najfajniejsze transfery, które pojawiły się w Mercato 2020. Więc my się już, znaczy ja się już z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i ciao.